Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na kanale Kompas Ubezpieczeniowy i dziś chciałam Cię zaprosić w wyjątkową podróż. Podróż w ramach serii Kompas Rozwoju. Podróż, która myślę, że ma pewną moc i może nie tylko zmienić Twoje życie, ale również sposób myślenia, które oczywiście będzie miało wpływ na Twoje życie. I dzisiejszym tematem jest, czy jesteś reżyserem swojego życia, a może własnych przekonań. I dzisiaj dowiesz się, czym są przekonania i jaki mają wpływ na nasze życie. A więc przekonania kształtują nasze zachowania i tworzą w pewnym sensie scenariusz naszego życia. To one decydują o tym, jak reagujemy w różnych sytuacjach, jak również jakie decyzje podejmujemy w życiu, a jeśli chodzi o naszą branżę, to jak budujemy relacje z klientami, czy efektywnie doradzamy. Ale skąd biorą się przekonania? No często wynikają z naszego wychowania, otoczenia czy pewnych doświadczeń. Niestety tak jest, że nie zawsze zdajemy sobie sprawę, jak bardzo mają te nieświadome scenariusze wpływ na nasze życie, kierując wręcz, bym powiedziała, naszym życiem. No sporą część tych naszych przekonań, na sporą część oczywiście mają wpływ nasi rodzice, otoczenie, szkoła, jak również środowisko, w jakim się wychowywaliśmy. A co ważne, to jakie mamy przekonania i jakimi wartościami się kierujemy, przekłada się również na naszą tożsamość. Sama osobiście musiałam zmierzyć się z przekonaniem, które jednak naprawdę blokowało mnie przed nagrywaniem, ta obawa przed krytyką. Dzisiaj nagrywam i dzielę się z Tobą swoją wiedzą. A więc <clears throat> pokonałam ten strach, bo zrozumiałam, że mam wpływ na zmianę tego przekonania. Ja to nazywam modelowaniem samego siebie. I Przekonania, tak jak mówiłam, ponieważ mają ogromny wpływ na nasze życie, to może przytoczę kilka takich najbardziej popularnych, które najczęściej słyszałeś czy słyszałaś. Pieniądze szczęścia nie dają, to tylko ciężką pracą można się dorobić, nie wiem, jesteś głupia, albo często dzieci i ryby głosu nie mają. I też trzeba zrozumieć, że każde takie przekonanie ma swoją formę, którą możemy zmienić, jeśli tylko oczywiście chcemy. Jeśli chcemy modelować wielkie osiągnięcia, musimy potrafić wczuć się w przekonanie, a by ono wpłynęło na nasze zachowanie, bo trzeba wiedzieć, że przekonanie jest pewną formą deklaracji. Ono nie jest ani oparte na faktach, ani na emocjach. A więc jeśli chcesz mieć więcej klientów, osiągać wysokie wyniki sprzedażowe, budować świetne relacje ze swoim partnerem, z mężem, z dziećmi, z przyjaciółmi, to powinno się w pierwszej kolejności zmienić sposób swojego zachowania, czyli innymi słowy po prostu zmienić przekonanie. Co jest ważne, to wiara w siebie czyni cuda. I dzisiaj chciałabym się podzielić z Wami pewnymi rezultatami, myślę, że z wielu lat badań w kontekście właśnie modelowania ludzi, którzy właśnie wykazywali pewną doskonałość w swoim sposobie bycia. I osobiście wdrożyłam wszystkie te przekonania u siebie i mogę Ci powiedzieć, że mogę zagwarantować, że u mnie to zadziałało. Zresztą, jak widać, jestem przy Tobie i mówię do Ciebie i mówię do kamery, bez chyba żadnego jakiegoś stresu, który mógłby być widoczny. Także mogę więc zabrać Cię i skrócić Twoją drogę, nazwijmy to wiodącą do doskonałości, gdzie dokonasz pewnych założeń, próbując na sobie po prostu niektóre z tych przekonań wdrożyć. Możesz nawet wszystkie. A więc jednym z takich pierwszych przekonań, które jest bardzo istotne, to każdy człowiek posiada indywidualny sposób postrzegania świata. Chodzi o to, że dla każdego postrzeganie świata może być inne. Dla mnie, ja inaczej postrzegam świat, ty inaczej postrzegasz świat. Najważniejsze jest, żeby zaakceptować ludzi takimi, jakimi są, aby zaakceptować różnice Musimy zaakceptować i zrozumieć, że każdy ma swoją mapę świata. Oznacza to, że wszyscy charakteryzujemy się unikalnym postrzeganiem, tak? Stanu rzeczy, doświadczania, jak również naszego zachowania. I często w naszej pracy, mówię tutaj o doradztwie, zakładamy, że my wiemy jak najlepiej, czy my wiemy najlepiej, co potrzebuje klient. Bardzo często jest tak, że mówimy, co inni powinni robić, jak powinni robić. Uważamy, że to, co my wiemy, to jest najlepsze, tak? I bardzo ważne jest, żeby zrozumieć, że możemy to zmienić. I to przekonanie właśnie o tym mówi. Gdy spojrzymy na klienta, spojrzymy na nasze dziecko, na naszego partnera i zaczniemy aktywnie, nauczymy się aktywnie słuchać, być otwartym na różnice, opinie innych, zadając ciekawe pytania, pozwolimy również budować tą pewną świadomość, czyli umiejętność też podejmowania nawet decyzji w kontekście, jeśli mamy rozmowę z klientem i uświadamiamy, czy jakby kierujemy poprzez określone pytania, słuchając go. Więc to przekonanie ma bardzo duże znaczenie i no, ma ogromną, jak dla mnie, jakość. Chociaż mogę powiedzieć, że w moim przypadku jest tak, że jest to jeden z moich talentów z top 5, więc ja zawsze podchodzę do drugiego człowieka indywidualnie i ta jego różnorodność mnie bardzo, bardzo ciekawi. Zawsze jednak człowiek był dla mnie fascynującą istotą do eksplorowania, tak, czyli tych różnic. Kolejnym przekonaniem jest to, że każdy człowiek dokonuje najlepszego wyboru w danym momencie dla siebie. I kiedy twoja znajoma kłóci się z tobą, oczywiście w cudzysłowie, kłóci się z tobą i odmawia przyjęcia twojego punktu widzenia, czyli po prostu się z tobą nie zgadza, ona uważa zupełnie coś innego, to w tym momencie jest to dla niej jeden z najlepszych dostępnych wyborów, natomiast twój sposób reakcji stanowi jeden z najlepszych w danej chwili, który po prostu dysponowałaś. I gdyby, dam kolejny przykład, gdy mamy dziecko, które płacze, <laughs> może przykład dość taki drastyczny, ale płacze, wrzeszczy na środku supermarketu to najprawdopodobniej nauczyło się, że jest to jeden z najskuteczniejszych sposobów, aby zwrócić na siebie uwagę. I może nie jest to jeden z najlepszych sposobów, ale szczególnie dla osób, które są w pobliżu, ale dla niego to działa. I gdyby nie działało, i tak samo w naszym przypadku, gdyby coś nie działało, to po prostu byśmy tego nie robili. Dzięki temu, że uwierzymy w dane przekonanie i nauczymy się rozumieć, że w momencie, kiedy towarzyszą nam negatywne emocje, bo może towarzyszyć nam frustracja, może towarzyszyć nam złość, tak? Prawda jest taka, że każdy z nas podejmuje decyzję w określonym momencie według tego, co było najlepsze. Nasz problemem jest to, że akurat w tym kontekście, w tym przekonaniu chodzi o to, że trzymamy się bardzo często przeszłości, czyli ile znasz osób, które żałują podjętych decyzji, może nawet ty, tak? Że trzymamy się nawet tego dnia dzisiejszego, co było wcześniej, nie wiem, z rana, mogłam wstać wcześniej, mogłam zrobić coś, a mogłam czegoś nie zrobić. I to powoduje, że zaczynam własną przestrzeń zasiewać negatywnymi emocjami. Może być to złość, frustracja, ale to jest zawsze złe. Lepiej zasiewać w sobie te pozytywne emocje. I ile razy być może, nie wiem, żałujesz, że podjęłaś jakąś decyzję, bądź, nie wiem, nie sfinalizowałaś sprzedaży, może nie zadzwoniłaś, może coś poszło nie tak, może potraktowałaś człowieka nie tak, jak powinnaś, że teraz jest ci przykro i tak dalej. Tych przykładów po prostu może być wiele. Ale pamiętajmy, że dokonujemy przez siebie wybory takie, które stanowią dostępny, optymalny wybór. I ważne jest, aby zaakceptować to przekonanie, bo przestaniesz żałować zdarzeń z przeszłości, ponieważ jednak żal niepotrzebnie zajmuje przestrzeń, a wypełnisz się pozytywnymi uczuciami. Kolejne przekonanie, też wspaniałe. Dla każdego problemu są rozwiązania. I może zacznę takim pytaniem do Ciebie. Co robisz, jeśli stajesz przed problemem? Bo możesz być wariant poddaję się, wyładowuję się na innych, nie wiem, może próbuję ukryć ten problem, tak, bojąc się obwiniania czy jakiejś kary, a może próbuję się zrzucić winę na kogoś innego, a może traktujesz tą sytuację jako informacja zwrotna i nieprzerwanie idziesz dalej, do przodu. Teraz wyobraź sobie, jakby to było, gdybyś wierzył czy wierzyła, że możesz znaleźć na każdy problem rozwiązanie. I prawdopodobnie spędziłabyś o wiele mniej czasu na zamartwianie się nad tym problemem, jak sobie w życiu poradzisz. Możliwe, że miałabyś większą pewność siebie, że nie ma problemu, to co chcę osiągnąć, to po prostu to rozwiążę. I możliwe, że czułabyś się z tym bardzo dobrze. I to przekonanie stanowi pewne sedno kreatywności. Dzięki temu przekonaniu będziesz o wiele łatwiej rozwiązywał problemy, omijając pewne przeszkody. Przywódcy bardzo często z takim przekonaniem się charakteryzują. Ja pamiętam ze szkoły podstawowej, jak, nie wiem, czy pamiętacie, czy mieliście takie zdarzenie właśnie, gdzie uczymy się na kartkówkę, czy na jakiś sprawdzian i pamiętam, że mama mówi, dobra, wiesz co, mówi, to jak już się nauczyłaś, to włóż sobie tą kartkę pod poduszkę i jutro po prostu zapamiętasz to wszystko. No i głównie o to chodzi. Chodzi o to, że nasz mózg jest tak skonstruowany, potraktujmy go jak wielki, ogromny komputer, gdzie zbieramy wszystkie myśli, wspomnienia, doświadczenia, wiedzę i tak dalej, i tak dalej. To wszystko się zbiera. Następuje pewien mechanizm filtrowania oraz przechowywania tych informacji. I to oznacza to oznacza dla Ciebie, że możemy wywierać wpływ na to, co działa, na to, co nie działa. I na naszą korzyść nasz mózg jak wielki komputer, gdy następuje problem do rozwiązania, wyszukuje, filtrując wszystkie informacje w nim się znajdujące. Więc jeśli masz taki problem i uważasz, to po prostu jeśli nie znajdujesz dzisiaj rozwiązania, to czasem wystarczy po prostu położyć się, wyluzować, w cudzysłowie oczywiście, i następnego ranka nagle pojawia się rozwiązanie. Mam nadzieję, że już coś takiego doświadczyłeś czy doświadczyłaś, ale dzięki temu, że wyszukując wszystkie, czyli filtrując i wyszukując informacje w Twojej głowie, w tym komputerze się znajdujące, to oznacza, że jeśli posiadasz dużą wiedzę w danym momencie, to Twoje rozwiązanie polega na spojrzeniu z różnych perspektyw i ono faktycznie się pojawi. Kolejnym, myślę bardzo też istotnym, to każdy człowiek ma w sobie wszystkie zasoby, jakie kiedykolwiek będzie potrzebował. A to przekonanie pomoże Ci osiągnąć to, na czym bardzo, bardzo Ci zależy, wierząc, że możesz to osiągnąć. Na przykład korzystając z zasobów, korzystając z własnych umiejętności. Bo i tutaj bym dodała, jeśli ja mogę, to i Ty możesz, i to przekonanie pomaga Ci, ma kluczowe znaczenie właśnie, aby zapomnieć całkowicie o ograniczeniach, bo każdy człowiek, jeśli czegoś bardzo pragnie, to jest w stanie to zrealizować. Jeśli jeden człowiek mógł się czegoś nauczyć <clears throat> od innych, <clears throat> to oznacza, że inni również mogą się także nauczyć i mogą również dążyć do doskonałości właśnie na swój własny sposób. A zatem każdy z nas ma w sobie wszystkie zasoby, których potrzebowałby, aby osiągnąć swój cel. Ważne jest, aby w to wierzyć, wykorzystać te zasoby. Pamiętaj, że jeśli ja mogę, to i ty możesz. Więc zapraszam Cię do eksplorowania tematów przekonań na moich sesjach mentoringowych, na moich sesjach coachingowych, może na którymś z moich warsztatów. Razem jesteśmy w stanie odkryć, jak przekonania mogą stać się Twoimi sprzymierzeńcami na Twojej drodze do sukcesu. Bo pamiętaj, że Przekonania to jest jak spełniająca się przepowiednia. One nie są faktem, są po prostu opinią, którą Ty przyjąłeś czy przyjęłaś jako fakt. Więc mamy tą moc w sobie, aby jednak ją zmieniać. Więc dołącz do mnie, do mojej fascynującej podróży. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Ci się spodobał. Jeśli tak, to z przyjemnością daj łapkę w górę. Jeśli podobał Ci się temat, a nadal nie zasubskrybowałaś czy zasubskrybowałeś mojego kanału Kompas Ubezpieczeniowy, to zapraszam i razem zmieniajmy nasz świat na lepsze. Tymczasem życzę Ci miłego dnia. Do usłyszenia. Cześć.